Agnes i Jasper, czyli Agnieszka i Jasper. Polsko-holenderska rodzina. Zobaczcie, czym podróżują. Takim kolosem. Spotkaliśmy się tutaj pod zamkiem w Spiszu. Podjechali, no i jak to zawsze bywa w takiej sytuacji, zaczęliśmy rozmawiać i okazało się, że nawijamy na tych samych falach. Podróżują z dwójką dzieci, zrobili sobie właśnie takiego i zrobili go sami. Wyspawali razem z tatą całą tą budę. Najpierw całą konstrukcję, a potem ściany dokleili, poskręcali na nity. Oczywiście mówię to tak lakonicznie, no ale to była od groma roboty. Cały ten samochód został przez nich wykonany samodzielnie. W środku zabudowa trochę podobna do naszej, czyli z tyłu mamy dwa łóżka piętrowe, z przodu wielką alkowę, łóżko do spania, po środku kuchnia, jadalnia. Samochód jest no oczywiście terenówką, wielką ciężarówką. 500 czy 600 litrów wody, dokładnie już nie pamiętam. Konstrukcja na takiej potężnej ramie stalowej, zespawanej. No to co tak na szybko tutaj mogę powiedzieć. Z dwójką dzieci są właśnie w podróży po Europie dookoła. Chcą na to poświęcić rok, 2 lata. Zobaczą, jak im to będzie szło. Praca zdalna, edukacja domowa holenderska. To takie kilka faktów, a teraz pokażę Wam kilka szczegółów tego samochodu. Najpierw obejdziemy sobie dookoła. No tak jak mówię, bardzo fajna ta konstrukcja, szczególnie tutaj właśnie tą alkowę. Też myślałem o czymś takim, jakbym miał już następnego robić po tym naszym kamperze. To na bazie ciężarówki, tylko chciałbym mieć no, większą kabinę. Są takie podwójne kabiny. Tutaj jest jeszcze pojedynczo, oni mają małe dzieci, więc to jest dla nich trochę łatwiejsze. No a ja bym chciał po prostu troszkę większy, ale ten jest fantastyczny tak samo. Z tyłu mamy rowerki przyczepione. <clears throat> Bardzo śmieszny jest ten rower tutaj, taki malutki, <laughs> jednego z ich synków. Fajnie przyczepiony. O, z drugiej strony dwa okna. O. Z tyłu jest, tak jak mówiłem, sypialnia dla dzieciaków. Mamy tutaj jedno okno, drugie okno to są łóżka. Tam jest alkowa. Alkowa ma jeszcze dodatkowo łóżko rozsuwane i wtedy się robi łóżko 2 metry chyba na 1,80 m czy 2,10 na 1,80 m, jakoś tak, no wystarczające. Teraz poszli po prostu zwiedzać sobie też zamek. Mam nadzieję, że się jeszcze gdzieś tam po drodze spotkamy. <clears throat> Wymieniliśmy się telefonami.
Ciężarówka zrobiona na bazie Mana. Szerokie, to jest potężna fura. <laughs> Na pytanie, ile pali, dużo. Cóż, byłoby zacnie coś takiego wybudować. Można samemu, jak się okazuje, wybudować coś takiego. Oni to zrobili, potwierdzają. Zakupili tylko bazę. Sami tą konstrukcję zespawali, zamówili drzwi, bo drzwi były już zamawiane oddzielnie, ale cała rama, ściany, wszystko zrobili sami. Tak samo sami zrobili w środku, sami elektrykę. No po prostu duży projekt i zajęło im to o dziwo niedużo, bo tak jak mówią, to kilka miesięcy, więc na taką wielki samochód od podstaw to jest fantastycznie. Namawiam gorąco Ciebie teraz do polubienia i zasubskrybowania naszego kanału. Daj lajka, daj dzwoneczek, zaznacz sobie subskrypcję na kanale. Sporo osób ogląda, mało subskrybuje, a to dla twórców internetowych jest ważne. Po prostu pokazuje nam, że ta nasza praca oprócz przyjemności, no to dla nas samych jeszcze jest dla kogoś interesująca, więc subskrybuj. Jedziemy już z tej miejscówki, żegnamy się z Lion Family. Pa, do zobaczenia. Dzisiaj.
Ile osób? A jak
Tak jak mówiłem, piękna okolica.